Józef i Maria co roku udawali się na Paschę do Jerozolimy. Gdy Jezus był blisko ukończenia dwunastego roku życia, wzięli Go ze sobą na to święto. Po dopełnieniu obowiązku ruszyli w drogę powrotną. Lecz Jezus, uważany już wtedy za pełnoletniego chłopaka, pozostał w Jerozolimie. Rodzice tego nie zauważyli, gdyż przypuszczali, że idzie On osobno z inną grupą pielgrzymów. Jednak po przejściu dnia drogi zaczęli szukać Go wśród krewnych i znajomych. Gdy Go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy i tam rozpoczęli poszukiwania. Dopiero po trzech dniach znaleźli Go na terenie świątyni, gdzie siedział z nauczycielami Pisma, przysłuchując się im oraz zadając pytania. Wszyscy, którzy słyszeli pytania, jakie On stawiał, zdumiewali się głębokością rozumienia zagadnień, które poruszał. Kiedy Józef i Maria spostrzegli Go, byli wyprowadzeni z równowagi, a jego matka powiedziała: Synu, dlaczego nam to zrobiłeś? Twój ojciec i ja z bólem serca ciebie szukaliśmy. On zaś tak odrzekł: Szukaliście mnie? Dlaczego nie pomyśleliście, że zajmuję się sprawami mego ojca? Lecz oni nie zrozumieli tych słów.
Ta historia jest niezwykle intrygująca, a może nawet i kontrowersyjna. Dwunastoletni Jezus, zamiast grzecznie wracać z rodzicami do Nazaretu po święcie Paschy, zostaje w świątyni, aby rozmawiać z uczonymi w piśmie. Na pierwszy rzut oka wygląda to na klasyczny przypadek młodzieńczego buntu. Ale czy Jezus naprawdę był nieposłuszny? Zastanówmy się, czy czasem Bóg nie lubi trochę zaskakiwać. Czy nie jest tak, że prawdziwe posłuszeństwo Bogu polega na czymś więcej niż tylko na spełnianiu oczekiwań naszego otoczenia, rodziny, przyjaciół czy współpracowników? Kiedy Józef i Maria wreszcie znajdują Jezusa w świątyni, młodzieniec odpowiada: czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Ta odpowiedź jest jak psztyczek w nos dla tych, którzy myślą, że posłuszeństwo zawsze musi iść w parze z ludzkimi wytycznymi i oczekiwaniami. Jezus pokazuje, że prawdziwe posłuszeństwo polega na słuchaniu Boga, nawet jeśli oznacza to kurs pod prąd.
Przypomnijmy sobie historię z piątego rozdziału Dziejów Apostolskich, kiedy to Piotr i inni apostołowie stwierdzili, że Boga trzeba bardziej słuchać niż ludzi. Wierność Bogu wymaga odwagi, aby czasem zrobić coś, co wydaje się niewłaściwe lub niewygodne dla innych, ale jest zgodne z Bożym planem. Nie myślmy jednak, że posłuszeństwo Bogu zwalnia nas z odpowiedzialności wobec innych. Po tej małej przygodzie Jezus wrócił z rodzicami do Nazaretu i, jak mówi Biblia, był im poddany. Ta historia pokazuje, że bycie wiernym Bogu obejmuje również szacunek i troskę o naszych bliskich. Ewangelia przypomina, że nasze codzienne obowiązki i relacje są także ważne. W szóstym rozdziale listu do Efezjan czytamy: Dzieci, bądźcie posłuszne swoim rodzicom w Panu, bo to rzecz słuszna. Posłuszeństwo wobec Bożych przykazań nie jest sprzeczne z odpowiedzialnością wobec innych. One się wzajemnie uzupełniają. Jak zatem znaleźć równowagę między posłuszeństwem Bogu a odpowiedzialnością wobec ludzi? Oto garść wskazówek, jak sobie zacząć radzić z takim wyzwaniem. Apostoł Paweł w piątym rozdziale listu do Tesaloniczan powiedział: Nieustannie się módlcie. Nie musisz codziennie spacerować na kolanach. Czasem krótka rozmowa z Bogiem w drodze do pracy wystarczy. W innych okolicznościach nie zapominaj jednak o dłuższej rozmowie z naszym Ojcem. Kiedy masz wątpliwości, zapytaj innych. W piętnastym rozdziale Księgi Przysłów czytamy takie słowa: Gdzie nie ma narady, załamują się plany, lecz gdzie wielu doradców, tam się ostają. Pamiętaj, że czasem najlepsze porady otrzymasz przy filiżance kawy z przyjacielem. Bądź jak Daniel w jaskini lwów, ale z uśmiechem na twarzy. Nie bój się bronić swojej wiary, nawet jeśli oznacza to, że będziesz czarną owcą. Zajrzyj zatem do szóstego rozdziału Księgi Daniela po inspirację. W dwudziestym piątym rozdziale Ewangelii według Mateusza Jezus powiedział: Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, uczyniliście mnie. Pamiętaj, że służenie innym nie musi być ciężarem. Może być przygodą, radością i samorealizacją.
Historia młodego Jezusa w świątyni uczy nas, że wierność Bogu nie zawsze oznacza poddawanie się oczekiwaniom ludzi. Czasem wymaga odwagi, by iść pod prąd i słuchać głosu Boga. To taka Boża asertywność, która jest niezbędna chrześcijanom we współczesnym świecie. Jednocześnie pamiętajmy, że prawdziwe posłuszeństwo według Biblii zawsze obejmuje odpowiedzialność i troskę za naszych bliskich. Trzymajmy się prawdy, że wierność i posłuszeństwo Bogu jest kluczem do szczęśliwego życia. Pamiętajmy, że Bóg często działa w sposób, który nas zaskakuje, a Jego drogi bywa, że są pełne świętej przekory. W dzisiejszym świecie pełnym blichtru, hałasu i presji uczmy się być posłusznymi Bogu z radością i wdziękiem, każdy na swój własny i niepowtarzalny sposób, wiedząc, że Ojciec zawsze naprowadzi nas na właściwe ścieżki. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.